Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
No dobra. I co my tu mamy? Tu jest e, kolejna już partia e, wylaminowanego materiału. Tyle, że to jest taki trochę grubszy, ponieważ e, tu są dwie warstwy położone tej trzysetki, czyli sześćset i, i tak gdzieś odtąd dotąd jest jeszcze jedna warstwa, czyli tu jest już dziewięćset. Przez co czuć, że to jest po prostu już sztywniejsze. O. Ale dalej jest to takie elastyczne. No i mamy już teraz już dwie takie. No i tą, tą cieniutką, e, co pierwszy raz tam wylewaliśmy, e, ona będzie służyła jako ten rancik. Dobra, idziemy wykręcać śrubki tam w dachu przy tych relingach. No dobra, musimy usunąć te zawiasy, które tutaj są. Na sześć takich imbusów jest to przykręcone, jeden i drugi zawias. Pozostałości tutaj po, po tym kleju, który był ten, ta owiewe, owieweczka, ta przednia była przyklejona do tego i tu wzdłuż. No to trzeba tak w miarę usunąć. To, ci, to i tak będzie w środku tutaj w kabinie. Już w tej alkowie. Tu będzie odtąd się zaczynała ta alkowa do przodu. No ale tak czy inaczej, no trzeba to jakoś tam na płasko w miarę to odciąć. No i tu już te listwy rynienkowe też odkleiłem. Tak jak mówiłem, tu na, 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 na szerokości tych drzwi odsuwanych jest uszczelka i tu trzeba będzie taki po prostu rant z laminatu zbudować. No i zaraz odkręcimy te wszystkie tutaj spinki, które były przy tych rancikach z jednej i z drugiej strony. Tutaj potrzebny jest torx i zaraz to właśnie podkręcamy.
No i robimy ten, ten kołnierz, który tutaj ma być dookoła. Kołnierz będzie w tym, w tym miejscu tu. Będzie się łączył po prostu z tą górą. No dobra, lecimy. Ten łuk właśnie trzeba tutaj wylaminować i, i tą rynienkę. No, nie dość, że rynienka jest w tą stronę wygięta, to jeszcze tak jest też wygięta, <laughs> także no nie jest to prosta sprawa, ale właśnie po to nam będą służyły te płaskie powierzchnie, które tam wcześniej sobie wylaminowaliśmy. Dobra, zabieramy się do, do roboty. Tutaj te, te śruby po prostu trzeba poodkręcać. One dość mocno tu siedzą, także nie jest to takie hop siup łatwe, ale z dłuższym ramieniem imbus nam tutaj poradzi coś na to. Dobra, lecimy. No, zawiasy już odkręcone. Chikuma tu mi cały czas kibicuje ze mną. Cały czas mi tu towarzyszy. Cześć, Chikumo. Cześć. Hej. Hej, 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 jejku. Ojejku, jejku, jaki kot szary. No. <laughs> Normalnie Chikuma jest jak pies. Dobra, teraz zostały te do usunięcia te yy, ten klej, który tutaj był na tej owiewce. Tu już z przodu to usunąłem tą wzdłuż. Tylko te, te, te kropki jeszcze tutaj, takie paćki, co były, to trzeba usunąć. Chikumo! Hej! Co ty tu robisz? No powiem szczerze, że nie schodzi to łatwo. Także trochę z tym rypania jest. Godzinka już zeszła. No ale no niestety trzeba to usunąć. A to był klej do szyb, także no cały ten kołnierz później też będzie właśnie wklejany na taki klej do szyb. No, jest to, jest to klej, który jest odporny na warunki atmosferyczne. Jak widać, że to jest cały czas zachowane gumowa, gumowata taka konsystencja. No i właśnie o to mi chodzi, że czy zima, czy, czy lato, żeby ta guma się jakoś tam normalnie zachowywała.
No dobra, skrobiemy tutaj ostatnie te dwa jeszcze do końca i, i będziemy robić takie szablony. O, jeszcze te w sumie te śruby tutaj muszę podkręcać tych, tej listwy. Yy, tutaj tego, tej rynienki, rynienki. No, tych, tych śrub tutaj jest parę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem na długości w tej rynience. To były te klipsy takie do, do tej, tego plastiku tutaj maskującego tą rynienkę. No i to wykorzystamy później, bo tu będzie po prostu laminat. Będzie on tak wylaminowany tutaj właśnie w rynienkę i tu ponad, czyli będzie idealnie sobie wskakiwał na boki. I od góry nawiercimy później otworki w tym kołnierzu i po prostu go dokręcimy tutaj do, do karoserii. Także to będzie nam jeszcze oprócz tego, że będzie wklejone, to jeszcze przykręcone. Będzie na śruby też. Z jakimiś podkładkami takimi się większymi da, żeby... Także to będzie już tak solidna konstrukcja, że... Dobra, jedną na razie odkręciłem z jednej strony, także lecimy kolejne tutaj. One dość mocno tu siedzą. Na tym kleju jeszcze są wklejone. No trzeba to wszystko wykręcić. Do dzieła. No, relingi zde zdemontowane. Zostały tylko takie otworki tutaj, gdzie były mocowane te klipsy. To jest normalnie yy, nagwintowany taki otworek yy, F I yy, pięć albo sześć. I teraz, żeby tutaj laminat nam nie wszedł w te, w te dziury, yy, po prostu damy taką plastelinę, zwykłą plastelinę taką w tych miejscach, żeby się nie zalaminowały te otworki. No a tutaj z tyłu, yy, po otwarciu klapy, żeby, żeby po prostu ta klapa nie napierała na tą, na tą yy, zabudowę, będziemy musieli zrobić yy, tutaj pionową yy, tą, tą, ten, ten, tą krawędź i tutaj ładnie zawiniętą półokrągłą. A żeby teraz z laminatu zrobić taki półokrąg, no to posłuży nam do laminowania taka rurka. Zaraz Wam pokażę jaka.
No i do tego właśnie posłuży ta rurka P C V, trzy czwarte cala. Eee, już ją nawoskowałem i wylaminujemy teraz taki kawałek tutaj maty. Owiniemy ją właśnie na tą rurkę i powiesimy na, na kobyłkach, także będzie sobie mata będzie zwisać w dół i u, u góry będzie taka zawinięta e, sto osiemdziesiąt stopni. Tak, sto osiemdziesiąt stopni. No i ją sobie tam oczywiście dotniemy wzdłuż, ile tam potrzebujemy, ile tego kąta, i będzie ładny łuczek zrobiony. Dobra, to już też po, yy, powoskowane, także zabieramy się do laminowania <clears throat> tego elementu. No i przygotowany do laminowania. Taką właśnie, taki kawałeczek maty zalaminujemy, później owiniemy to na, na tą, na tą rurkę i powiesimy na kobyłkach. Niech to sobie do zaschnięcia wisi na kobyłkach. No, tym razem, żeby było dokładniej, to wziąłem strzykawkę taką dwadzieścia mililitrów, żeby odmierzyć ten utwardzacz. I tutaj mamy jeden mililitr odmierzony w tej chwili. Także tyle zrobimy do tego, tej małej ilości tutaj żywicy, żeby to ładnie reakcja nastąpiła. Dobra, jedziemy z tematem. No i tak to wyszło tutaj na tej rurze. Trochę nie tak to miało wyjść, bo miało z jednej i z drugiej strony zwi- zwisać ta mata. Ona mi się skleiła tutaj. <clears throat> Ale to nie problem, ja sobie ściągnę z rurki i sobie fleksem rozetnę tam ten łuk, który najważniejszy jest tutaj właśnie, że, że będzie po prostu ładna, równa powierzchnia z tej rurki ściągnięta. A resztę i tak się dolaminujemy tutaj kolejnym płaskim jakimś tam laminatem, którym tu wcześniej odlewałem. No dobra, jak widać, wszystko zabezpieczone. Tylko tu będzie laminat i w tej rynience i, i w pion tutaj pójdzie. Wszystkie te otwory zabezpieczone są plasteliną, tak jak widać. Do plasteliny się nie przyklei e, laminat i tak samo tutaj, gdzie są te drzwi otwierane na bok, też są, jest zaklejone taką e, taśmą.
Oczywiście tu zrobimy taki próg w górę i lekko w bok, żeby tu się licowało z tą krawędzią na całej długości. Teraz trzeba będzie zrobić yy, szablon, ponieważ tutaj jak się otwiera ta klapa, no to tu mamy wysokość yy, około dziesięć centymetrów, no. A tu na bokach, na bokach mamy już osiem, także jest taki łuk. Także wezmę kawałek kartonu i odrysuję sobie ten, ten łuk tutaj i później już odrysujemy na, na tej płaskiej płycie laminatowej, wytniemy i tutaj sobie ją przytwierdzimy. Dobra, idę po jakiś karton i będziemy tutaj działać. No, mamy tutaj kawałek kartonu. No i żeby odrysować, to jedziemy po prostu mazakiem sobie po dachu i tą krzywiznę sobie odrysujemy. Właśnie już sobie ją odrysowałem, także wytnę i będzie idealnie pasować. No i później odrysujemy to w tej płaskiej płycie laminatowej. Nie miałem tu dłuższego, ale to praktycznie krzywizna idzie równo, także się tylko przedłuży. No i odrysujemy sobie teraz od tego laminatu. Tutaj już zrobiłem linię. Teraz czternaście centymetrów tu musi wystawać dalej. Także tak mniej więcej. I z jednej, i z drugiej strony. I sobie przesuniemy po prostu tą, ten szablon tutaj, bo ten łuk jest taki sam. I sobie odrysujemy dalej. No i mamy tył odrysowany na laminacie, jak widać. Do cięcia używam szlifiery takiej kątowej, ale tarcza musi być diamentowa, bo normalna tarcza to by pękła, jeszcze można było sobie biedy narobić. Taka diamentowa z takimi nacięciami, żeby ładnie cięła ten laminat. Także jedziemy z tematem. No i mamy wycięty ten element. On jest fajny, właśnie cieniutki na razie jest elastyczny, ale giętki i nie ma szans, żeby go tu złamać. Idziemy teraz przymierzyć do auta. Pamiętajcie, jak będziecie cięli takie coś, to na dworze, bo to się pyli strasznie. Także, żeby to wiatr troszeczkę przepędził ten, ten pył, no bo jest to włókno szklane, jakby nie było. Jak najmniej tego wdychać. Dobra, idziemy przymierzyć to do auta.
No jak widać, pasuje idealnie. Było dobrze zmierzone, to i pasuje. Dobra, teraz trzeba to, to przyłapać troszeczkę na klej ciepły, żeby to już sztywno sobie siedziało. No i co? I tą tamtą warstwę, tą, ta śliska warstwa jest na zewnątrz. Tu będzie wklejona taśma, żeby żywica nie wylała się tam na tamtą stronę. Będzie doklejona do, do, do tej powierzchni płaskiej i do dachu. A tutaj e, będziemy smarować woskiem to miejsce, żeby właśnie to nie przywarło do karoserii. Żeby później ten cały e, rant, który tutaj zrobimy, ten, e, to, to, to żeby po prostu można było to e, ściągnąć razem z dachem. Jak już połączymy te boki tutaj, to, to wtedy ściągniemy to na dół, samochodem odjedziemy i będziemy sobie to na dole już obrabiać. Ale najpierw musimy dookoła ten, ten pierścień cały taki zrobić. Dookoła, aż z przodu też tutaj pod, pod alkowę. Tam wyjedziemy trochę większym laminatem, bo tutaj musi być na górze miejsce na łóżko dwa metry długości. Zmierzymy sobie, dokąd ma, ma wyjść ten laminat i, i tak będziemy laminować. Dobra, teraz trzeba do, dopasować te boczne. Tutaj dociąć. Ten łuk, który tutaj jest, sobie teraz odrysujemy na kolejnym kartonie, na kolejnej, na kolejnym szablonie. I to będziemy kopiować z tej strony na drugą, bo przecież taki sam jest symetryczny samochód. Także wystarczy, że nam złapiemy tylko ten kawałek łuku i, i będziemy go przesuwać po prostu do, do przodu. Musimy ten cały rancik tutaj po, porobić dzisiaj. A tutaj w to miejsce, gdzie taka jest takie wgłębienie, no to wypełnimy to plastelinką, żeby to nam się laminat tam nie wylał, a tutaj po prostu będzie. A, a później jak już wkleimy cały dach, to, to się ładnie wyrówna klejem do szyb. To miejsce wypełni się. Dobra, idziemy kolejny szablonik robić. No, mamy docięte te boczne, już z jednej i z drugiej strony. I tutaj już klej na gorąco zaraz pójdzie. Punktowo po prostu wkleimy to, żeby się to nie, nie huśtało tak o na boki. Żeby już było do rantu przyklejone. Od drugiej strony przykleimy taśmę. No i będzie można tutaj woskować i, i ten rancik zalaminować. No, boki już wklejone. Teraz łączymy ten tył tutaj z tymi bokami.
Jeszcze dzisiaj zrobimy tutaj nad tymi drzwiami tą listwę. Aż dotąd tu. No tutaj ten schodek na, na tą uszczelkę. No i polaminujemy to. No dobra. Kołnierz mamy zrobiony. Praktycznie tutaj dookoła. Tu nad uszczelką jest wycięte. <clears throat> Tu są połączone po prostu klejem i, i też taką wstaweczkę dałem, żeby to razem tworzyło jedną jak gdyby płaszczyznę. No i z drugiej strony oczywiście też połączyłem to. Tu jest wszystko wklejone. Od drugiej strony będzie teraz taśma. I tu jeszcze trzeba będzie wyrzeźbić ten, ten schodek tutaj. No ale już mam pomysł, jak to zrobić, także takiego półokrągłego właśnie z tej rurki wytniemy taki półokrąg dziewięćdziesiąt stopni i, i będzie tutaj najpierw klejem, a później wlaminujemy to wszystko, tak że będzie jedna całość. No i co zostało teraz tu z przodu do tej alkowy? No to muszę jeszcze pomierzyć, ile to łóżko ma być i, i będziemy kontynuować tutaj dalej. Dopiero jak zrobię cały ten rant dookoła razem z, tą, z, tą, z tym początkiem alkowy, to dopiero będziemy to laminować. <clears throat> No ale już nabiera kształtu. <laughs> Nie wygląda w ogóle. No wiadomo, że to tylko jest taka przymiareczka. No tu się nawet odkleiło. Ale to mniej więcej tak to będzie tutaj. Ten narożniczek będzie półokrągły tutaj. Też z tej rurki się da. No i dobra, i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak się podobało, to tam zostawcie coś po sobie. Żeby was nie zanudzać, to nie będę co tydzień wrzucał z budowy tutaj Citrovana, tylko co drugi tydzień w niedzielę. A będzie to przeplatane jakimiś innymi e, vlogami. E, w przyszłym tygodniu zafunduję wam coś takiego ciekawego, e, a mianowicie moją nową zajawkę. Nie będę tutaj spoilerował, co to jest. Zobaczycie za tydzień w niedzielę o godzinie dziesiątej. A jeżeli chcecie e, Śledzić, jak postępują te prace tutaj z Citrovanem, to koniecznie subskrybujcie kanał i e, mile widziane są komentarze i wszystkie lajki i tak dalej, żeby YouTube zauważył, e, czyli ten algorytm YouTube'a zauważył ten kanał. To co, widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie dziesiątej. Trzymajcie się. Cześć!